Teraz Płock i miejsce, które udowadnia, że z każdym problemem można sobie poradzić i każdy z nas zasługuje na drugą szansę. Dom wsparcia odwiedziła Anna Piotrowska.
Kryzys w życiu pana Czarka pojawił się już w wieku nastoletnim.
Wychowałem się w domu, w którym tak naprawdę ojca nie znałem. Mama częściej znikała niż była, wychowywali mnie dziadkowie. Od piętnastego roku życia pojawił się alkohol, rok później doszły do tego narkotyki. W pewnym momencie życia do tego doszedł hazard.
I tak przez blisko dwadzieścia lat. Uzależnienia stopniowo odbierały mu wszystko: pracę, relacje i poczucie bezpieczeństwa. W końcu stracił też dach nad głową. Podobną historię ma pan Roman.
Coraz więcej imprez, coraz więcej alkoholu, utrata relacji z rodziną, brak szacunku do siebie.
Mężczyźni korzystali z ogrzewalni dla osób w kryzysie bezdomności w Płocku i tam poznali Leszka Kopczyńskiego, który prowadzi także Dom Wsparcia Teen Challenge, czyli chrześcijańskiej misji społecznej. W Polsce funkcjonuje od trzydziestu lat, a na świecie od ponad pięćdziesięciu. Pan Leszek sam dołączył do organizacji i prowadzi Płocki Dom Wsparcia.
Od ośmiu lat chodzimy po ulicach, po melinach, ogrzewalniach i wyciągamy rękę do tych ludzi i mówimy, jest jeszcze nadzieja.
Prowadzący Płocki Dom Wsparcia sam wyszedł z kryzysu bezdomności.
dwadzieścia sześć lat temu straciłem dom przez alkohol, straciłem rodzinę i kiedy wylądowałem na odwyku, to tam przyszła misja, inna misja, chrześcijańska misja Elim i tam usłyszałem prawdziwą nadzieję.
Tę, którą pan Leszek daje innym, Dom Wsparcia może liczyć także na pomoc płockiego ratusza.
Widzimy po już kilkuletniej działalności Domu Wsparcia, jak bardzo efektywna jest ta działalność. To znaczy, o co chodzi, że ci ludzie wracają do społeczeństwa.
A dla wielu Dom Wsparcia Teen Challenge to ostatnia deska ratunku. Anna Piotrowska, T V P trzy Warszawa.